Cześć wszystkim, witajcie w nowym odcinku. Słuchajcie, drodzy widzowie, dzisiaj pomyślałem, że będą takie pościgi policyjne trochę. No i właśnie pick-up został zatrzymany. To jest w ogóle Ford Lightning. No cóż, e, dzisiaj będą pościgi. No i pomyślałem, że, że może zrobimy właśnie. Bo dawno nie nagrywałem już, to pomyślałem, że zrobię sobie jeden taki film z pościgiem policyjnym. No więc y, możemy już zaczynać. I pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oczywiście. No dobra, więc zaczynamy. Dobrze, oczywiście na początek mamy taką terenówkę. No i będziemy tą terenówką ganiać. No właśnie sobie stoję tutaj, miałem se, zrobiłem postój. No i kurde susz, suszarką tutaj suszę. Czy ktoś szybko jedzie, czy ktoś wolno jedzie. No i właśnie. Dobrze. Mamy pierwszego. Jedziemy. Przekroczył wielką prędkość ten chłop. My jedziemy tutaj. No i właśnie próbuję go zatrzymać. Ale tu było łatwe. No cóż, ym, kierowca został zatrzymany. No i posiadał narkotyki. Dlatego no, no chłop został zatrzymany. Kolejny pościg. Dobrze, mamy kolejną policję. No, jest to taki Ford, trochę taki szeryf. Pasuje trochę tutaj na tej drodze. No i tu właśnie ta, widzę podejrzany, podejrzany pojazd. Jest to policja. No i jest ona podejrzana. Uwaga, podjedziemy. Ucieka, jedzie, ucieka. Dobra, jednostka K cztery, rozpocząłem pościg za policją, która prawdopodobnie została skradziona. No i już właśnie ją zatrzymałem. Odbiór. Dobra. No ktoś, no już właśnie zatr- została zatrzymana. A może nie, no nie, właśnie jej pomogłem. Ucieka, a nie, dobra. Ale kierowca zostaje zatrzymany. No dobra.
A tymczasem mamy policję podobną do New York P D. No ale mamy ją, nie? Em, no i właśnie tutaj suszę z suszarą, nie? No i nikogo w ogóle tutaj nie widzę. No i zaraz powinien ktoś według mnie przyjechać. Już tu widzę, że jedzie jakiś pick-up, no i jedziemy za nim. Dobra. Jednostka K cztery, rozpocząłem pościg za po, e, pojazdem marki Ford Lightning. E, no i no i właśnie się rozwalił. No, a jednak nie. Dobra. Dobra, no nie widzę tu, że... Dobra, musimy e, wsparcie wezwać, bo naprawdę on tu kurde mi jakieś drifty robi. Dobra. Jednostka K cztery e, nie daje rady se z tym pick-upem. Poproszę o dwie jednostki. Policja, dwie e, jednostki spe, special unit. Dobra. Dobra. Odbiór, no dobra. No niestety niepotrzebnie wezwałem te jednostki, bo one, bo, bo już tym właśnie go zatrzymałem. No ale dobra, niech przyjadą. Już właśnie przyjechały i dodatkowo przyjechał szeryf, który zabierze uciekiniera. No właśnie, został zatrzymany. Busted. No proszę, właśnie tutaj ucieka przede mną jakiś po, taki sportowy samochód, jak, jakaś stra, jakaś kurde to stacja paliw stara, dobra. Jednostka K cztery, już nieważne, rozbił się, mam go. Dobra. Teraz zatrzymany. Busted. No cóż, mamy tutaj opuszczoną stację paliw. No i pomyślałem, że, że jest to troszkę podejrzane, bo po pierwsze, tu jest jakiś, tu jest płyn do mycia, którego nie powinno tu być, bo jest opuszczone. Po drugie, jest tutaj paliwo, które można zatankować i po trzecie jest tu gaśnica.
No i to jest według mnie podejrzane. Nie wiem, co wy o tym myślicie. Ja, jeżeli jest to dla was podejrzane, to piszcie w komentarzu. No, to jest podejrzane według mnie. No, dlatego musimy tu wezwać jednostkę, która sprawdzi to. No i możemy, no wezwiemy ją, no i przyjedzie i zerknie, co tu jest grane. Bo tej stacji wczoraj jeszcze tutaj nie było, dlatego jest to strasznie podejrzane. A gdyby wczoraj, a gdyby dzisiaj by była w, w, zbudowana, to by nie była opuszczona, dlatego coś tu nie gra, dlatego wezwiemy tę jednostkę. I to teraz. Jednostka K cztery, jestem blisko podejrzanego. Faktycznie coś tu jest. Ucieka mi. Ktoś prawdopodobnie zbudował e, własną stację paliw z paliwem i z jakimiś nielegalnymi rzeczami, gdzie właśnie tutaj e, się skrywał właśnie samochód. No i szybko blokować go, dobra, do bariery z nim. Dobra, jednostka K cztery, podejrzany złapany. Ucieka na pieszo. Jednostka sześć sześć sześć, już jadę. Poszedł gdzieś na pieszo, musimy za nim jechać. Dobra, śledzimy go. Jednostka sześć sześć sześć, zgubiliśmy go. A co to za pick-up? Sierżancie, mamy jakiegoś pick-upa. Ucieka. Jednostka sześć sześć sześć, jakiś pick-up nam ucieka. Dobra, lecimy za nim. Dobra, taranować go, proszę. Ucieka, kurde. Czy mogę wsiąść do twojego samochodu? Kurde, się rozwalię. Dobra, wsiadaj. Lecimy. Dobra. Musimy wykonać pit. Kierowco, zatrzymaj się. Dobra. Jak go zatrzyma, jakie to jest trudne. No cóż. Dobra, został zatrzymany. No, pomyślałem, że to wszystko na ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. A jeżeli wam się nie podobało, to, to nic. Ale jeżeli film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i zobaczcie inne moje filmy również.